Witam w domowym profesjonalnym studio Fundacji Parkinsona. Jesteśmy w gabinecie pana doktora Tomasza Haśca, który jest ordynatorem oddziału neurologii Szpitala Wojewódzkiego w Lublinie. Panie doktorze, choroba Parkinsona niestety ma to do siebie, że posuwa się, że chory coraz bardziej jest chory, że coraz więcej jest dolegliwości, które mu przeszkadzają w życiu, obniżają jakość życia. Mamy w tej chwili trzy metody dla zaawansowanej choroby Parkinsona. Płatnik ustawił to tak, że na pierwszym miejscu jest D B S, czyli głęboka stymulacja mózgu. Pan jako neurolog często, z tego co wiem, jako jedyny w Lublinie, kwalifikuje i to prawidłowo chorych, bo to też nie jest proste, chorych do zabiegu, który później te, który ten zabieg później wykonują neurochirurdzy, czyli zabieg głębokiej stymulacji, yy, głębokiej stymulacji mózgu. Może pan nam powiedzieć, panie doktorze, kiedy pacjent yy, już yy, powinien wejść w taką kwalifikację i jacy pacjenci się kwalifikują do tej, do tej operacji, można powiedzieć operacji?
Znaczy tak, kwalifikują się pacjenci przede wszystkim z idiopatyczną, czyli tą typową chorobą Parkinsona. Podkreślam, że z chorobą idiopatyczną, ponieważ no te dwadzieścia czy trzydzieści procent tak zwanych parkinsonizmów atypowych, które przypomina chorobę Parkinsona, a chorobą Parkinsona nie jest, do operacji D B S-u się nie kwalifikuje, ponieważ ta operacja nie przynosi wtedy żadnych dla nich korzyści. To jest jak gdyby jeden punkt. Drugi, drugą ważną rzeczą jest to, żeby ten pacjent no, chorował, był leczony albo przynajmniej miał objawy mniej więcej od pięciu lat. Dlaczego? Rozpoznanie choroby Parkinsona jest obarczone dość dużą marginesem błędu. Na poziomie kilkunastu, czasem dwudziestu procent. W związku z tym dość długi okres obserwacji pozwala jak gdyby wykluczyć ten błąd, czyli zoperowanie pacjenta, który chorobą, który nie jest chory na chorobę Parkinsona, tylko jest chorobę, chory na parkinsonizm atypowy. Więc ten długi okres jak gdyby powinien być zachowany. Kolejną rzeczą, która powinna, poza oczywiście takimi jakimiś przeciwwskazaniami typu ogólnego, choroba serca, nie wiem, guz mózgu, prawda, bardzo słaby stan zdrowia, ogólny, to jest dobra reakcja ciągle na lewodopę.
Ogólny taki słaby stan zdrowia, ogólny. No i wiek. Lewodopy.
Wiek jest pewnym kryterium jak gdyby umownym, mówi się o tym siedemdziesiątym roku życia.
Ale teraz się ta granica zaczęła przesuwać.
To się troszeczkę przysuwa, aczkolwiek efekty zabiegów po siedemdziesiątym roku życia są wyraźnie jednak gorsze, a ryzyko operacyjne, okołooperacyjne jest znacznie jak gdyby większe, więc efekt tych zabiegów w tym wieku jest.
No teraz coraz częściej się mówi, żeby jednak dużo młodszych pacjentów, żeby oni jeszcze skorzystali jakby z dobrodziejstw tego zabiegu.
Wydaje mi się, że to jest jak najbardziej słuszna.
Słusznie.
Pojawiły się doniesienia właśnie wskazujące na to, że ci pacjenci, którzy chorują krócej, odnoszą z tych zabiegów zdecydowanie większą korzyść. Ja swego czasu zrobiłem analizę pacjentów, a mam kilkadziesiąt osób, jak to się mówi, wyoperowanych. I rzeczywiście ludzie w młodszym wieku, chorujący krócej, rzędu siedmiu, ośmiu, dziewięciu lat, odnoszą zdecydowanie największy, największą korzyść z zabiegów operacyjnych. Wydaje mi się, że należy unikać yy, sytuacji takiego przeciągania, czyli leczymy pacjenta no dopóki można, czyli jeszcze, jeszcze jest w stanie przejść parę kroków, prawda, do, do toalety yy, i dopiero wtedy go jak gdyby kwalifikujemy, bo wtedy te efekty są już znacznie gorsze.
Jeszcze się rusza.
To jest jedna rzecz. Po drugie, ci pacjenci w pewnym momencie, pomimo tego, że dynamika choroby Parkinsona jest stosunkowo niewielka, mogą dojść do ściany, od której się odbiją dość boleśnie i potrafią w ciągu no, paru miesięcy jak gdyby ich stan funkcjonalny pogorszyć się w bardzo istotny, istotny sposób. Oczywiście leczenie D B S-em to jest leczenie dla pacjentów z bardzo albo dużymi dyskinezami, a jeszcze w większym stopniu dla pacjentów z bardzo długimi i uciążliwymi okresami wyłączeń.
Wyłączenie.
Jeżeli te wyłączenia skrócimy, to jest jedno, to dla pacjenta jest ewidentna korzyść. Poza tym kwestią jeszcze dość istotną jest, jak głębokie są te wyłączenia. Czyli ja mam na przykład pacjentkę, która była jedną z pierwszych operowanych w Lublinie, a więc to już jest ponad dziesięć lat temu. Pani przyjeżdża do mnie dość regularnie, dość regularnie narzeka na swój stan zdrowia, że leki nie działają, no tylko że w momencie, kiedy w tej chwili leki nie działają, ona dość swobodnie chodzi.
Zdrowie.
Przed operacją, w momencie, kiedy leki nie działały, to ona leżała z, lana potem w łóżku, trzęsąca się i nie, i nie, nie miała, to miała bardzo duże drżenie i nie była w stanie zmienić pozycji w tym łóżku, tylko że ona już na szczęście o tamtych czasach Zapomniała i dlatego no, jest niezadowolona z tego, co jest, bo chciała, żeby, zresztą słusznie, żeby było dużo, dużo lepiej.
Dyskinezy miała tak, nie? Mhm. Drżenie. No tak.
Także dla tych pacjentów, tych pacjentów mówię, nie powinniśmy przeciągać bardzo długo. Idealnym pacjentem dla choroby Parkinsona to jest pacjent, który jest stosunkowo pacjentem młodym, może coraz młodszym.
Młodym, a coraz częściej, coraz młodszych pacjentów się y, diagnozuje.
O, o, ostatnio był u mnie pacjent, który ma lat czterdzieści, nie wiem, pięć czy sześć. No, trafił do mnie chyba a, z pięć lat temu, tylko już z takimi objawami, że, że łącznie z tym, że chyba mu udar rozpoznawano i niedowład, niedowład połowiczy. Później zareagował bardzo ładnie na leczenie, ale dość szybko oczywiście skończył się okres miodowy i zaczął się okres fluktuacji dyskinez typowo przy takim no, dość złośliwym procesie. No i teraz
Moją żonę, przepraszam panie doktorze, pan zdiagnozował, kiedy miała jeszcze nieskończone czterdzieści cztery lata.
lat, no. W każdym razie to on zaczął chorować w zasadzie chyba przed czterdziestką. No i teraz pojawił się świeżo po operacji D B S-u i no tak jakby odzyskał drugie życie. W tej chwili wygląda na to, że będzie człowiekiem, no można powiedzieć prawie, że w stu procentach pełnosprawnym i bez farm-, bez dodatkowej farmakoterapii. Tych pacjentów, którzy funkcjonują później tylko na prąd, nie ma zbyt dużo, ale są pacjenci, którzy po wszczepieniu D B S-u odstawiają, mogą zupełnie odstawić.
Kolega, który, który, który przychodził nieraz na zajęcia fundacji, dostał D B S, to było rok temu ponad. Powiedział, że w ciągu trzech miesięcy przytył dziesięć kilo, bo już nie musiał, bo dużo mniej farmakologii zaczął przyjmować. Już nie musiał zwracać uwagi, że godzinę przed jedzeniem, godzinę po nie można jakby jeść.
No to, to, to jest, to jest też jak gdyby jeden mechanizm.
<laughs>
Nie wiem, czy taki bardzo korzystny, no ale
A poza tym, jeżeli... No właśnie, ale jeżeli nawet nie ma dyskinez, czyli ta utrata energii też jest zdecydowanie mniejsza.
tak. Tak, ale właśnie trzeba tutaj dyskinez drżenia, czyli ta, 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 ta utrata energii jest tutaj jak gdyby mniejsza, więc to rzeczywiście trzeba na to, na to zwracać, zwracać uwagę. Oczywiście D B S nie jest panaceum na wszystko. Yy, ja tutaj szczególnie zwracam.
No jak jest otępienie, to...
No tępienie to nie wykonujemy w ogóle D B S-u.
to, to...
Powiedzmy, zaburzenia mowy rzadko się poprawiają, raczej trzeba iść w kierunku logopedycznym i takim objawem, na, na który trzeba bardzo zwracać uwagę, to jest przymrożenie, czyli tak zwany freezing, prawda?
Freezing.
Yy, znaczy w sytuacji, kiedy pojawia się freezing w okresie wyłączenia, czyli kiedy leki nie działają, to yy, w mojej ocenie to już jest wskazanie do tego, żeby tego pacjenta szybko kierować na D B S, ponieważ Znowu, w momencie, kiedy pojawi się freezing w okresach włączenia, kiedy pacjent funkcjonuje, to D B S tego raczej nie zlikwiduje. No i niestety, no, znowu mam dwóch pacjentów, którzy po zabiegach operacyjnych funkcjonują bardzo dobrze, poza tym, że są praktycznie niechodzący z powodu bardzo dużego freezingu. No, jeden pacjent no, ma bardzo duże kłopoty z poruszaniem się, drugi jest pod tym względem troszeczkę jak gdyby lepszy. Wiele rzeczy może wykonywać, które nie wymagają chodzenia. No jeszcze nie wiem, dwa czy trzy lata temu, jak go wsadzono na traktor, to potrafił zaorać parę hektarów w ciągu dnia. Teraz już chyba tego nie ma, ale, ale jak gdyby nie było to dla niego żadnym problemem. Natomiast no, przejście kilku kroków, kiedy go przykleja, przykleja, to, to stanowi bardzo duży problem. Oczywiście możemy to próbować niwelować za pomocą różnych trików, aczkolwiek to są rzeczy, które są dla nas łatwe. Nie wiem, dlaczego ci pacjenci nawet w bardzo dobrym stanie albo wpadają w jakąś panikę, albo, albo nie wiem, jaki jest mechanizm, jak ich przyklei do podłoża, to, to niestety nie, nie za bardzo potrafią sobie sami z tym poradzić. Jeżeli ktoś z tyłu stoi i yy, wyda kapralską komendę, wysoko nogę albo raz, dwa, trzy, lewa, prawda, to ten pacjent pójdzie, ale to musi być ten czynnik taki zewnętrzny.
No właśnie, ale to warto podkreślić w tych naszych rozmowach, że kiedy pan doktor diagnozuje chorego i mówi Parkinson, ma pan, pani chorobę Parkinsona, że trzeba natychmiast też wprowadzić rehabilitację, bo bez tej rehabilitacji naprawdę trudno w Parkinsonie funkcjonować.
To znaczy tak, rehabilitacja nie zastąpi farmakoterapii. To jest jak gdyby...
Ale to musi iść w parze.
Tak, tak, tak. To jest, to jest jak gdyby podstawa, bo są pacjenci, którzy no mówią, no leki od Parkinsona przestają działać, biorę już tyle tego madoparu na komu, czy generalnie lewodopy, no to może w takim razie jeszcze, no może jakaś rehabilitacja, a niektórzy myślą, to może rehabilitacja zamiast tego. Nie, w takiej sytuacji to rehabilitacja już bardzo na niewiele się jak gdyby zdaje.
Ona musi być od samego początku.
No, natomiast bardzo wskazana jest rehabilitacja od samego początku, która pozwala pacjentowi utrzymać dłużej jak gdyby dobrą formę, to jest jedna rzecz. Druga rzecz to jest rehabilitacja, którą on szczególnie na początku będzie w stanie wykonać pewne ćwiczenia, pewne zajęcia, ponieważ no, jeżeli chory próbuje się rehabilitować w okresie zaawansowania, to dla niego będzie to już taka duża trudność po prostu.
Tak, tak, tak.
Przy czym rehabilitacja nie polega nawet na jakichś rowerkach, pedałowaniu, prawda, wyciskaniu sztangi czy tak dalej, tylko to są ćwiczenia właśnie koordynacji ruchowej, ćwiczenia chodu, Rozlu-, rozluźniania, rozluźniające, uelastyczniające, prawda, więc
Na Uwagę. Ćwiczenia równowagi, bo później, kiedy ta równowaga jest zachwiana, to bardzo często są upadki i to się kończy złamaniem szyjki udowej,
no niestety upadki w chorobie Parkinsona występują w okresie zaawansowanym już.
biodrowej.
Jeżeli chory choruje na chorobę Parkinsona i od razu w pierwszym roku zaczyna się przewracać, to prawie na pewno jest to porażenie nadjądrowe, a nie jest to choroba Parkinsona. Upadki u chorych z chorobą Parkinsona pojawiają się po wielu latach, po dziesięciu latach powiedzmy, i one też wynikają przede wszystkim no, z ogólnego spowolnienia ruchowego, ale przede wszystkim z zaburzenia odruchów postawnych i niestety leczenie farmakologiczne tego nie jest w stanie poprawić. I no, zaczyna to być bardzo, bardzo duży problem i to nawet no, problem nie polegający na tym, że ktoś się przewróci, powiedzmy potłucze i przez godzinę nie za bardzo będzie w stanie wstać, a w domu nikogo nie było.
Problem.
No, problem się zaczyna wtedy, kiedy ci pacjenci się łamią po prostu.
I to nieraz jest początek końca życia, bo unieruchamia i potem jest infekcja, z reguły zapalenie płuc i
I to niestety unieruchamia tego chorego. Tak, tak. I różnie się to może skończyć.
trzeba ćwiczyć. Rehabilitacja jest bardzo, bardzo ważna. Dziękuję serdecznie za rozmowę. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.